Maciej, ogromne gratulacje, fantastyczna kolekcja i to, co było niezwykłe, to to, że mogliśmy podziwiać ją na różnych sylwetkach.
Tak, ten casting był dla mnie bardzo istotny i bardzo ważny. Chciałem e, przełamać to, że jest tylko jeden kanon piękna, więc e, chciałem się otworzyć jakby na większą skalę i pokazać, że te piękno jest wewnątrz nas, że, że to jest nieważne, ile mamy lat, ile mamy wzrostu, jaką mamy wagę. Więc e, chciałem złożyć hołd kobiecie i kobiety są dla mnie piękne w każdym kształcie, w każdym wydaniu. Więc e, bardzo się cieszę, że to doceniłaś, bardzo to, to, to dla mnie dużo znaczy, e, bo uważam, że moda już powinna się otworzyć i to jest już czas najwyższy na to, żeby ta moda była dla każdego.
Jak e, gwiazdy odnajdują się w roli modelek?
Jak widać, bardzo dobrze, bardzo fajnie. Cieszę się, że, że, że się zgodziły. Cieszę się, że przyjechały moje klientki z zagranicy, moja przyjaciółka z, ze Szwajcarii z, z Dzidziusiem. Więc to, to, to było bardzo takie święto, święto mody dla mnie. Takie, ten pokaz jest dla mnie bardzo radosny. Chciałem, żeby był bardzo radosny, że po tych e, kilku latach, gdzie siedzieliśmy w domu, żeby się otworzyć na tą modę i żeby się nią bawić.
Bardzo serdecznie Ci jeszcze raz e, gratuluję. Pokaz był fenomenalny i miejmy nadzieję, że następny już niebawem.
Dziękuję bardzo. Na razie muszę na pewno odpocząć.